Wrzuciłeś niedawno fajny post o siłowni i tam e, ostatnie zdanie brzmiało, że ten dzisiejszy Instagram, ten dzisiejszy tam świat tak jakby niszczy to pokolenie. Co miałeś na myśli?
Niszczy to pokolenie, że e, ja się wychowałem na Woli w Warszawie, chodziłem na siłownię, która się nazywała Syrenka. Syrenka się mieściła pod halą Gwardii e, w Warszawie. E, no i tam przychodzili faceci na siłownię, którzy wyglądali groźnie, bo byli to przestępcy warszawscy, bramkarze z dyskotek, policjanci z A T, były to konie na sterydach, nafaszerowane e, i to były łobuzy. Chodziłem na inną siłownię i zmieniłem na popularną, no i zaskoczyło mnie to, jak widzę wielu pięknych, przystojnych chłopaków, facetów e, w pięknych strojach kolorowych, no który z taką miną wszyscy i ćwiczą i jak chodzą, to jest każdy ma taki, w ogóle tak jak byłby, nie wiem, na jakimś, e, ja to nazywam, że się faceci ścigają, ja się nie ścigam, ale widzę, że tam się ścigają, jakby tylko on się ściga ze sobą w lustrze, z jakimś ego swoim, albo z tym innym, co tam ćwiczy też obok, to to jest jedno. Naprawdę tak wielu przystojnych, ładnych chłopaków nie widziałem, nie widziałem dawno w jednym miejscu. Mówię, jakby tam taką trochę użyłem przewrotnej myśli, no, że jakby wojna wybuchła, nie wierzę, żeby oni nas bronili. Ale ci, którzy nas zaatakują, myślę, że będą tacy sami, tylko by byli z innej tej. Ale, ale jeszcze później dodałem też, no bo jest dużo fajnych dziewczyn, naprawdę bardzo atrakcyjnych, ale znowu te dziewczęta już mają tak wywalone na ten świat realny, żyjąc w tym świecie instagramowym, gdzie tam dostaje sześć milionów polubień, osiemnaście tysięcy lajków, że ona chodząc w życiu realnym jest tak nadęta najczęściej i tak nieprzystępna, że e, jak nie masz żony i masz sobie znaleźć dziewczynę, to ci współczuję, kurde, bo myślę, że to jest bardzo trudne, tak? To są naprawdę, ale super fajnie wyglądające dziewczyny, to są w ogóle bez kontaktu. Jakby widać, że ona jest tak nastawiona na siebie, jestem piękna, jestem gwiazda, nie wiem, lubię podróże, mam hashtag Polish Girl, że... No ale no nic, no tak, tak to, to tak trochę, to taki, trochę z takim żalem, no ale chodzę, lubię, chodzę, lubię to miejsce coraz bardziej.
Ale jest szansa, żeby było tak jak było, w sensie, żeby
Nie, no nie ma, no jak? Nie ma, już taki, to, to znaczy wiesz co, ja nie mówię, że tam to było lepiej, tak? Bo ja chyba wolę, żeby ludzie byli ładni, a nie byli chamami, łobuzami, tylko, tylko to w drugą stronę, to się szybko przekręca, ale to widzimy jakby. E, teraz faceci stali się ładni, no jakby i tak, tak jest, no dziewczynki, dziewczynki, nie wiem co się stały. No generalnie to tacy egzystencjonalnie bardzo wszyscy podchodzą do życia. Mało w tym trochę takiego charakteru jest moim zdaniem.